Hejka, witajcie na kanale Scrapkate. Pierwszy grudniowy wybił, ja już w świątecznym sweterku. Pokażę Wam dzisiaj moje zdobycze, które posłużą mi za właśnie ozdoby do różnych projektów świątecznych, które przede mną. Tutaj kupiłam taki, wiecie, no to jest takie styropianowe kulki z takimi plastikowymi listkami, ale wszystko jest takie ośnieżone, więc fajnie, bo fajnie chciałabym parę takich właśnie jasnych projektów gdzieś tam wykonać. Później mam takie, o Jezus kochany, takie kulki znowu. To jest takiej kwiaciarni, wiecie, lokalnej, z takimi duperszmitami. Te są też bardzo fajne, bo są z kolei takie, takimi jakby lodem, takie oblodzone. Długie to jest, strasznie niewygodnie mi się <laughs> z tym tu siedzi. Z tym pokazuję. Kupiłam taką wiązankę, też sobie ją rozparceluję na części pierwsze i właśnie powykorzystuję te wszystkie rzeczy, które tutaj są, szyszeczki jakieś, właśnie gałązki, takie cuda. W sumie powinnam wziąć dwa takie, ale już nie chciałam przewinać. Znowu zestaw, to kupiłam w tej kwiaciarni lokalnej, a to już jest zestaw z Pepco. Tu są takie małe właśnie gałązki też z kuleczkami. No i fajnie, bo sobie można to tak rozłożyć delikatnie i też gdzieś tam do projektu sobie wcisnąć, tak włożyć. No i to kosztowało 5 zł, że nie dużo. Dalej mam tutaj akurat ten DP Craft, który mam tutaj, to jest u mnie w sklepie takim dużym, lokalnym. Tam są opakowania różne i tak dalej. I właśnie mieli ten mech. On był w różnych kolorach, był też jakiś taki bardziej brązowawy, był chyba jeszcze jakiś jaśniejszy. Były te anyż, on przepięknie pachnie anyżem. Znaczy ja generalnie anyżem nie lubię za bardzo, ale on pięknie pachnie. Później dodatkowo kupiłam sobie jeszcze laseczki cynamonu też z DP Craftu i do tego suszone. Oczywiście można samemu wysuszyć, ale zanim ja to zrobię, to będzie już koniec świąt. Dalej kupiłam, o właśnie, to jest inny, widzicie, tu jest taki jaśniejszy, a tu jest taki ciemniejszy i to już jest z innej firmy, ale wzięłam właśnie dwa kolory tego mchu. Tutaj też z mojej, tutaj są takie, one są chyba pojedyncze, w sensie, że każda oddzielnie, to nie są takie gałązki, tylko po prostu się tak jakby nabija te kuleczki i to w sumie wzięłam, bo będę robiła, zaraz pokażę tą choineczkę, o, takie o, nakłuwania, ale to wzięłam właśnie, bo wzięłam też jedną tą, będę chciała ją właśnie zrobić w sznurek i powciskać właśnie tego typu kuleczki. Wzięłam też takie ozdobne, takie niby gałązki. One są chyba na żyłce, znaczy na takim druciku. To też jest z tego mojego sklepu. Tak, są chyba na druciku. Można sobie je wyginać, także też do jakiegoś tam wieńca czy coś w tym stylu. Tu mam, tu jest taka, to niby jest jak juta, ale ona jest taka troszkę inna, taka właśnie taśma jutowa. Nie wiem, ja nie spotkałam tego wcześniej, więc wzięłam, bo też będzie pięknie wyglądało jak takie kokardy. A tu wzięłam taką, ale jasną, też jutową. Nie wiem, ile to tego jest nawet, ale dobra. O matko, to wzięłam Hance. Ona to potrzebowała i co z tym? Już nie potrzebuję? Muszę ją zapytać. Wzięłam sobie jeszcze tak, dwa takie drewienka, bo na nim będę chciała właśnie położyć świeczuszkę, jakąś kompozycję zrobić i dlatego do tego jeszcze wzięłam świeczuszki złote, bo pomyślałam właśnie ten mech, ten cynamon tutaj się położy i zrobić taką fajną kompozycję na tym drewienku. <laughs> Już mi się tu miejsce kończy. Dodatkowo wzięłam jeszcze sobie taki wianuszek, ja to pewnie będę porozkładać i będę używać każdej po kolei. One są w ogóle plastikowe, to nie są prawdziwe, więc to się z nim nic nie dzieje, nie kruszy się, to jest fajne, bo jak używacie tych naturalnych, no to czasem się po prostu kruszą i tak niefajnie to wygląda, a te są plastikowe. Mało ekologicznie, ale wiecie, przynajmniej przeżyją dłużej. No i do ozdobienia wzięłam oczywiście też ten wieniec sobie malutki, żeby też sobie ozdobić i gdzieś tam na drzwi powiesić. No i mam bombkę, jedną tylko, ja nigdy takich bombek nie robiłam, ale chciałabym tutaj w tą bombeczkę do środka jakąś fajną kompozycję też zrobić, żeby sobie taka kompozycja bombeczkowa wisiała. Także tak by wyglądały moje zakupy. Czy coś jeszcze mam? Chyba nie, to już jest chyba wszystko. Także przede mną projekty. A, no i kupiłam ten cudowny kubek, po prostu jest piękny, złoty. Teraz go nie pokażę, bo mam tutaj kawę od rana, ale jest po prostu cudowny. Także zapraszam Was na wszystkie inspiracje, one się będą pojawiały na YouTubie, na Facebooku, na live'ach, które będę prowadziła, więc mam nadzieję, że coś fajnego z tego powstanie. Także pozdrawiam Was, buziaki i życzę Wam miłego grudnia. Pa, pa!